Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare. Tym razem konkretnie rzecz biorąc mówię o Battle Royale'u, czyli Warzone, strefie wojny, która wczoraj od dziesiątego marca jest dostępna na wszystkie platformy, czyli na PlayStation, Xbox oraz P C-ty za darmo. Oczywiście Warzone obsługuje także crossplay. Od dłuższego czasu było wiadomo, że Call of Duty Modern Warfare będzie miało swój własny tryb Battle Royale. Nie każdy musi lubić taki tryb, ale to co najważniejsze, to za każdym razem, gdy coś takiego wychodzi, deweloperzy muszą w jakiś sposób usprawnić pierwotną koncepcję Battle Royale, żeby nie była taka jak w każdej innej grze, no i przede wszystkim w jakiś sposób zachęcić pewnymi nowinkami, nowościami samych graczy do pobrania i do grania. Jak natomiast sytuacja wygląda w przypadku Warzone? Czy mamy do czynienia z hitem, czy raczej z marną, nieprzemyślaną przeróbką na potrzeby Battle Royale'owego hype'u? Mam nadzieję, że dzisiaj sobie na to pytanie odpowiemy. Zapraszam. Jedna rzecz mnie cieszy w związku z pojawieniem się Warzone'a, bo ja osobiście ustawiam go jako jednego z dwóch najlepszych dla mnie przynajmniej, jeśli chodzi o styl gry, o dynamikę Battle Royale na rynku. I mówię tutaj o Apexie i o właśnie Warzone. Cieszy mnie to, że chyba mija powoli już, jeśli nie minęła, taka epoka mega drewnianych przynajmniej dla mnie Battle Royale. Jeśli chodzi o Warzone'a, jest to bardzo fajna, dynamiczna strzelanka, która przez różnego rodzaju decyzje, które zostały podjęte w samej grze odnośnie na przykład lutowania, kupowania różnego rodzaju rzeczy ze stacji zaopatrzenia, gułagu, tak, bo w grze jest gułag, możliwości odradzania swoich sojuszników i wielu, wielu rzeczy. Wszystkie te aspekty sprawiają, że gra jest dynamiczna, że gra się szybko. Narzekałbym jedynie na rzecz związaną z pierwszą fazą całej gry, która jest stosunkowo wolna, stosunkowo nudna, ale później sam mid-game i endgame jest naprawdę, naprawdę emocjonujący. Warzone po prostu w większości przypadków nagradza bycie bardziej agresywnym, nagradza bycie ciekawym, nagradza przede wszystkim eksplorowanie mapy, otwieranie różnego rodzaju skrzynek, wchodzenie bezpośrednio w pojedynki jeden na jeden. Odnoszę takie delikatne wrażenie, że sam Warzone jest takim miszmaszem troszkę Battle Royale'owym, który czerpie garściami z Firestorma Battlefieldowego, bo gra mi się podobnie, jeśli chodzi o sam movement, o kwestie związane z opancerzeniem, o których tych wszystkich rzeczach za chwilkę wam powiem, ale zrobili to po prostu lepiej. Zrobili to po prostu lepiej. Podobnie część rzeczy została zapożyczona z Apexa, ale też troszkę zrobiona na swój sposób, jak na przykład odradzanie. Jest również taki bardzo uproszczony system pingowania pod lewym altem, jeśli chodzi o pecety. Także wydaje mi się, że to wszystko, co tutaj mamy, jest w miarę, w miarę dobrze przemyślane. No i Tak naprawdę nie stoi nic na przeszkodzie do sukcesu tego trybu, bo przede wszystkim deweloperzy zrobili to, czego nie potrafili zrobić deweloperzy Battlefieldowi. Dali grę, dali całego klienta przede wszystkim za darmo. Zaczynając od samych podstaw. Mapa jest ogromna. Mapa jest ogromna, bo musi być ogromna, gdyż w tym Battle Royale'u możemy grać ze stu pięćdziesięcioma graczami jednocześnie. Na obecną chwilę dostępne są gry tylko trzyosobowe, czyli trzyosobowe tutaj będą po prostu składy znane z innych gier. Z tego co słyszałem, mają zostać dodane również solo oraz duosy. Na chwilę obecną, tak jak mówię, tylko trójki. Sama mapa nie składa się z jakichś powtarzalnych asetów, aczkolwiek na pewno bardzo dużo rzeczy, które spotkacie, na które natraficie, jeśli chodzi o miejscówki, o budynki, od razu zauważycie, że są to na przykład inne mapy albo części map z innych trybów, z normalnego, że tak powiem, podstawowego multiplayera i to tak naprawdę nie przeszkadza generalnie w niczym, sprawia jeszcze tylko dodatkowo, że jeśli już jesteśmy w takim miejscu, to po prostu wiemy, czego się spodziewać, znamy mapę faktycznie, jeśli w Call of Duty Modern Warfare graliśmy. Do poruszania się po całej ogromnej mapie służą oczywiście pojazdy. To nie nowość, bo już w Modern Warfare mieliśmy takie wielkie, wielkie mapy, także to raz, no i oczywiście też helikoptery, różnego rodzaju śmigłowce. No okej, lądujemy na mapie i co? I przede wszystkim nie jesteśmy bezbronni, bo w Warzone mamy do dyspozycji pistolet i od razu dwie wkładki pancerzowe, które mamy zainstalowane, że tak powiem, na sobie, włożone w siebie. Warzone wykorzystał tutaj pomysł, który był zaimplementowany w Firestorma Battlefieldowego, który zakłada system pancerzu oparty na wkładkach balistycznych. I tak, każda wkładka, z tego co się orientuję, pochłania około pięćdziesiąt obrażeń i jeżeli jedna się zbije, to wyciągacie sobie z ekwipunku wkładkę kolejną, którą po prostu odpowiednim przyciskiem myszy albo na padzie wkładacie w siebie. Voila, możecie mieć trzy pancerze max. Co ciekawe, zdrowie w Warzone regeneruje się samo. Oczywiście możecie się podleczyć zastrzykiem wzmacniającym, ale jeśli chwilkę poczekacie, to uleczycie się sami. Bardzo podoba mi się taki system, jest szybki, prosty, dynamiczny, ludzie nie skupiają się na wielkim buszowaniu w swoim inwentarzu, najważniejsza jest gra. No dobra, ale co z karabinami, co z lutowaniem, ze strzelaniem i tak dalej, i tak dalej. Strzelanie jest świetne, jest bardzo dobre, bo jest to Modern Warfare i generalnie sam feeling strzelania, same zadawane obrażenia, to jak się broń czuje, jest jedną z najmocniejszych punktów samego Modern Warfare, w związku z czym również jest to mocną stroną Warzone'a.
Chociaż już są oczywiście pewne rzeczy, które są bardzo, bardzo dobre, jak na przykład karabiny snajperskie, no bo jeśli traficie delikwenta w łeb, to na hita go powalacie. Ale po kolei, samo lutowanie. Jeżeli pokonacie swojego wroga, wypada z niego cały jego lut. Nie musicie przejmować się o to, aby podchodzić pojedynczo do każdej rzeczy i klikać odpowiedni guzik. Automatycznie wszystko praktycznie, co najważniejsze, co potrzebne i co pasuje do waszego aktualnego ekwipunku, jest zbierane automatycznie. Jedyne rzeczy, które musicie podnosić ręcznie, to różnego rodzaju zastrzyki wzmacniające, specjalne umiejętności, czy też chociażby nowe karabiny, nowe bronie. System ten sprawia, że cała gra jest bardzo dynamiczna, człowiek nie skupia się na tym, aby lutował zamiast biegać i strzelać. Jest to bardzo proste, bardzo banalne, wpływa w bardzo dobry sposób na to, że ludzie po prostu grają agresywniej. Karabiny, które możecie znaleźć na polu walki, są, że tak powiem, gotowymi opcjami, które różnią się rzadkością i w zależności od rzadkości możecie mieć broń białą albo nawet legendarną złotą i te wszystkie rzadkości różnią się tym, ile dodatków albo jak bardzo każdy karabin, który podniesiecie, jest po prostu usprawniony. Ale, ale, tutaj zaczyna się szkopuł. Bronie i wszelkiego rodzaju rzeczy, amunicja i tak dalej, i tak dalej, poza przeciwnikami, oczywiście tymi, których pokonaliście, można zdobywać ze skrzyń. Ze skrzyń, których na całej mapie jest ogromna wprost ilość i tak naprawdę nie ma znaczenia, czy wylądujecie w tej miejscówce, czy w tamtej, wszędzie te skrzynie są. Dodatkowo wydają z siebie taki specyficzny, charakterystyczny, ambientowy odgłos, jak chociażby w Apex Legends, w związku z czym na bank żadnej nie przeoczycie. Ale w samej mapie są również umiejscowione tak zwane sklepy. Sklepy, które pozwalają wam zakupić dla siebie i dla całego waszego zespołu swoje własne presety broni, presety wyposażenia z Call of Duty Modern Warfare z multiplayera. To jest w zasadzie najważniejsze. Gdy podejdziecie do takiej stacji zaopatrzenia, bo tak to się fachowo nazywa, jak widzicie na ekranie, możecie tak dokupić wyposażenie. Począwszy od pakietu płyt pancerza, których dostajecie od razu pięć, po osłoniętą wieżyczkę, chociażby ostrzał kasetowy, maskę przeciwgazową, aż po znacznik zrzutu uzbrojenia. I w momencie, w którym zakupicie go na przykład za sześć tysięcy dolarów, bo tyle aktualnie kosztuje, macie zrzut uzbrojenia, do którego podchodzicie, aktywujecie go i możecie wybrać jeden ze swoich presetów, które wcześniej w menu ustalacie sobie, jak chcecie grać. Na moim przykładzie wybrałem sobie mój ulubiony zestaw z M cztery z Modern Warfare, z multiplayera, w którą tą bronią grałem najwięcej w Modern Warfare. I takim oto sposobem mam swoją własną broń ustawioną pode mnie z takimi dodatkami, jakimi chcę. Z jednego takiego zrzutu mogą skorzystać wszystkie osoby w waszej drużynie, czyli zamiast wydawać trzy razy sześć tysięcy, wydajecie sześć tysięcy tylko jeden raz.
Ja mam za...
Na pewno zapytacie się, ok, sześć tysięcy dolarów, kupa hajsu, rodzice tyle nie mają, skąd mam wziąć pieniądze? No moi drodzy, pieniądze zdobywacie ze skrzyń, które są rozsiane na całej mapie, to raz, ale w grze są również zaimplementowane tak zwane kontrakty.
W budynku. Strzeliłem na mnie do...
Kontrakty, które również z tych skrzyń mogą wypadać, a polegają na tym, że na przykład jeśli taki kontrakt aktywujecie, to waszym zadaniem jest otworzenie trzech skrzyń z zaopatrzeniem i tyle. I za to dostajecie pieniądze. Albo macie na przykład kontrakt na konkretne zabójstwo jednego z graczy drużyny przeciwnych i w tym momencie podświetla wam się jego pozycja i możecie zrobić atak właśnie na jego drużynę.
Dobra, właśnie
W momencie, w którym go zabijecie, dostajecie pieniądze, które później są potrzebne do kupowania różnych rzeczy właśnie w sklepie, w całej stacji zaopatrzenia.
O kurwa, ale mi poleciał. A.
Czyli generalnie im więcej gracie, im jesteście bardziej agresywni, im bardziej poruszacie się po mapie, tym więcej macie pieniędzy i tym samym na więcej możecie sobie po prostu pozwolić.
Podbiegnij tu, albo podnieś dropem, podnieś kanister.
Gdy pokazywałem wam screen ze stacji zaopatrzenia, na pewno w prawym górnym rogu widzieliście moich sojuszników, których mogę sobie po prostu wykupić. Tak, moi drodzy, jeśli w tej grze zginiecie, to po pierwsze trafiacie do gułagu. Nie, to nie jest żart. Bardzo fajny pomysł, bardzo dobrze zrealizowany. Coś ciekawego, coś świeżego. Przede wszystkim, gdy przegrywacie, trafiacie do gułagu i walczycie jeden na jednego z innym przeciwnikiem. Jeżeli walkę wygracie, respicie się po prostu jeszcze raz. Z takiego gułagu można skorzystać tylko jeden raz, a gdy zginiecie drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej, to wasi koledzy muszą wykupić waszą duszę właśnie z takiej stacji. Kosztuje to cztery i pół tysiąca dolarów i jeśli za was zapłacą, to po prostu respicie się na mapie jeszcze raz wyposażeni w sam pistolet.
Byli do zera zagrali, kurde. Walcz.
Bardzo fajny system. No i oczywiście wygrywa ta drużyna, która zostanie na końcu jedyna od cały Battle Royale.
Powiedziałem, że z dwóch co najmniej.
Warzone w samym zamyśle podoba mi się bardzo. Podoba mi się chyba najbardziej to lutowanie, które nie wymaga klikania, przesiadywania w ekranie menu i przesuwania jak dziki wąż jakichś rzeczy z jednego miejsca do drugiego.
Podbiegnij to, dropem, podnieś kanister już dawno.
Wydaje mi się, że Warzone jest takim Battle Royalem, w którym chyba najbardziej ze wszystkich innych, może poza Apexem albo na równi z Apexem, chodzi o po prostu strzelanie, wchodzenie w bezpośredni kontakt z przeciwnikiem, bo nawet jeżeli wam nie pójdzie, albo jeżeli nie wygracie danego pojedynku, albo jeżeli nie wszystko pójdzie od razu po waszej myśli, to autoregeneracja zdrowia, bardzo szybki movement i przede wszystkim dosyć krótki tak naprawdę time to kill, nawet w związku z tymi wszystkimi rzeczami, które możecie sobie włożyć, czyli pancerzem, wkładkami i tak dalej, i tak dalej, sprawia, że zabija się, że fraguje się, że eliminuje się przeciwnika stosunkowo szybko.
O, kanister. Dosłownie kanister w Co wylądował?
To jest mniej więcej pięć, sześć, siedem, osiem pocisków, jeżeli faktycznie celujecie w klatę, jeżeli przeciwnik jest opancerzony, no a headshoty ewidentnie, ewidentnie zadają tutaj zdecydowanie więcej obrażeń, nie mówiąc już o karabinach snajperskich. Cóż, wydaje mi się, że aktualnie piłeczka jest zdecydowanie po stronie deweloperów. Na pewno w dzisiejszych czasach, aby zapewnić sobie sukces w grze typu Battle Royale, w grze typu Free to Play, należy wprowadzać dosyć częste i ciągłe aktualizacje, czego na samym, samym początku, zaraz po premierze Apexa brakowało. Aktualnie jest to już na dobrych torach, jest to nadrabiane. Tak, deweloperzy Warzone muszą jednak podjąć rękawice i po prostu sprawiać, żeby te aktualizacje były częste, aby zostawał dodawany nowy content, nowa zawartość, jakieś nowe na pewno wydarzenia sezonowe. No i moi drodzy, trzymam kciuki, bo naprawdę to bardzo fajny Battle Royale. Ściągnijcie, dajcie znać, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Warto, jest za darmo, jest crossplay. Nic tylko grać, bawić, strzelać i wygrywać. Także moi drodzy, pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.